Prowadzą nas nie trzydzieści czy dwadzieścia lat do przodu. Oni prowadzą nas pięćdziesiąt lat do tyłu. Są tacy, którzy dzisiaj cofają Polskę świadomie do lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Kiedy popatrzymy na ich podejście do wolności mediów, do gospodarki, do samorządności, do tych wszystkich wartości, które wypracowaliśmy przez te ostatnie lata w takim pocie czoła, z takim trudem. Kiedy dzisiaj pytają mnie, nawiążę tutaj do frazy bardzo znanej pewnego byłego prezydenta, kiedy pytają mnie, w którą stronę pójdzie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, gdzie się ulokuje na tej mapie, czy pójdzie w lewo, czy pójdzie w prawo, odpowiadam zawsze tak samo, nie pójdziemy ani w lewo, ani w prawo. Pójdziemy do przodu. To jest ten kierunek, który dziś nas interesuje. To jest ta droga, którą chcemy przejść. Do przodu. My w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt mówimy do przodu. Najwyższy czas. Iść do przodu.